The things that we'll do. 'Cause I wanna drive through the summer night. And when we are old and gray, we'll look back at this, the summer night, the summer night, the summer night. Sleeping in the back of a van, roaming in the wilderness. We don't ever need a plan. We'll be alright, just you and I.
Hej, tu Misia, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. <laughs> Z góry przepraszam za mój głos, ale jestem jeszcze chora, no niestety po prostu moja choroba trwa już praktycznie 2 tygodnie. Tak jak się załatwiłam w Baborówku podczas zawodów, wtedy była ulewa, zmokłam. Tak moja choroba trwa, no ale trudno, jakoś muszę z nią funkcjonować. Ale moi drodzy, dzisiaj jest fajny vlog, bo dzisiaj czeka nas wielkie pakowanie. I to nie tylko pakowanie Quevedo, ale również mnie, bo uwaga, zdradzę Wam już na początku wszystko, jedziemy na zgrupowanie. Na zgrupowanie do stajni Gościszów, które trwa tak naprawdę piątek, sobota, niedziela. Dzisiaj mamy czwartek, dzisiaj już wyjeżdżamy, bo od piątku rana tak naprawdę wszystko startuje, więc chcemy być wcześniej, żeby być gotowi, wyspani na to, co nas czeka, a naprawdę będzie sporo fajnych rzeczy. Nie mogę się naprawdę doczekać, nigdy na czymś takim nie byłam, Quevedo raczej też nie. Zawsze jak wyjeżdżaliśmy, to wiecie, na zawody, na trening wyjazdowy, a teraz idziemy na zgrupowanie, taki można powiedzieć obóz tak naprawdę. Teraz biorę się za pakowanie mnie, mamy poranek, dlatego jestem taka jeszcze, wiecie, nieogarnięta. Mamy poranek, muszę się spakować, stylizację, już mam tutaj przygotowane, proszę bardzo, moje rzeczy do spakowania. Więc biorę się za pakowanie, czeka nas w ogóle bardzo długa trasa, Quevedo chyba, no, jechał już taką długą trasę, bo jak go kupiłam, to go wtedy ile wjeździliśmy? 6 godzin? 5 godzin? Coś takiego. Dzisiaj będziemy jechać ponad 3 godziny do Gościszów stajni, ale no nic, będzie na pewno dobrze, będzie grzeczny, kochany, a teraz pokażę Wam, co ja pakuję na ten wyjazd dla siebie. Oto rzeczy, które muszę spakować. Mam również tutaj kask, bo kask zawsze jest ze mną w domu. Ten oczywiście na zawody, ten ładny. Bobby, Ty tu masz parcie, chyba musisz po prostu opuścić ten lokal. No opuszczaj ten lokal. Mam również czarny czaprak Kentucky, bo no po prostu te rzeczy trzymałam w domu, więc też muszę je stąd zabrać. No i uwaga. Mam nową stylizację z firmy w ogóle Maximilian, chyba dobrze mówię. Dobra, potem tam sprawdzę. Jest ta firma teraz dostępna na GNL-u i otrzymałam w paczce właśnie nowy set. Jest to bluzka, bryczes, takie leginsy w sumie i skarpetki, więc na pewno jednego dnia przetestujemy. Ten zestaw będzie idealnie wyglądał, oczywiście z beżowym Kentucky, tym welurowym, z kryształkami.
Więc tak, to jest na jeden dzień. Druga stylizacja to po prostu do czarnego właśnie tego czapraka Kentucky. Mam tutaj granatowe leginsy SILWEAR, koszulkę SILWEAR, ona jest chyba taki top jakby z odkrytym brzuchem. I tu się zastanawiam, czy wezmę ją, czy na przykład założę inną bluzkę. Tam przygotowałam sobie zapasowe bluzki, czarne skarpetki z Puks. Oczywiście, wiecie, ja to jeszcze ogarnę, to nie będzie taki w kłakach i pogniecione, muszę jeszcze poprasować te rzeczy. Tu mamy tumisiowy look i nie wiem, które bryczesy założę, może te założę, te właśnie kawowe, może założę granatowe do tego, no ale na jeden dzień trzeba po prostu założyć tumisiowy czaprak, nauszniki oraz bluzkę i skarpetki, więc jakby na 3 dni, piątek, sobota, niedziela mamy te 3 stylizacje. Dalej spakowałam takie rzeczy już mniej końskie, czyli po prostu bluzy, bo nie wiem, jaka do końca będzie pogoda wieczorami. Również mam sportowe ciuchy, leginsy, topy i stanik sportowy, bo poza samą jazdą konną będą też zajęcia fitness dla jeźdźców, więc na maksa się po prostu cieszę, że w końcu się ruszę. No i może zainspiruję do tego, żeby na co dzień wrócić do ćwiczeń. Ja już jakiś czas temu ćwiczyłam regularnie, ale teraz przez różne perypetie życiowe trochę przestałam, więc może wrócę. Tu mam takie bluzki na co dzień bardziej, żeby się potem przebrać. Co to? Dżinsy, shorty, no i taka spódniczka, czyli po prostu wiecie, nie wiem, jak to <laughs> wygląda na takich zgrupowaniach, czy cały dzień chodzi się w końskich ciuchach, czy się będziemy przebierać. Ja myślę, że będę się przebierać, bo chyba ma być ciepło z tego co wiem. Także na przebranie jakieś tam ubrania, jeden sweter, dwie bluzki właśnie końskie ewentualnie do zmiany, jeżeli mnie jakaś tam inspiracja najdzie, skarpetki, top i majtki. <laughs> Więc tak wyglądają rzeczy, które ja spakuję dla siebie. No, mam nadzieję, że dobrze się spakuję. Nie wiem, jak do końca właśnie się spakować. Nigdy na czymś takim nie byłam, więc w razie co potem Wam dam znać, czy dobrze się spakowałam, czy może czegoś po prostu mi brakowało. Oczywiście jeszcze kosmetyki, laptop i tak dalej. Też to wszystko muszę spakować, nawet matę do ćwiczeń, ale tutaj powiedzmy, że jest taka, wiecie, ogólny, no wiecie, ubraniowy, tak? Ubraniowy dział, ubrania, które po prostu biorę ze sobą. Ogólnie planuję, żeby zrobić dwa vlogi z tego wyjazdu, właśnie jeden z takim pakowaniem, samym transportem, może coś tam Wam pokażę na miejscu też z tej stajni, no a potem już stricte to, co będzie się działo na samym zgrupowaniu. I w ogóle to zgrupowanie ma być cykliczne co rok o tej samej dacie, taki jest plan, żeby je robić, realizować, więc jeżeli jeszcze nie słyszeliście o tym, to ja Wam zostawię wszystkie informacje w opisie, ale myślę, że będzie świetnie. Nie chcę Wam teraz za dużo zdradzać, co dokładnie, kto będzie trenował, ale no Zapowiada się mega. Także ja pakuję teraz to wszystko do walizki, dopakuję po prostu kosmetyki, inne rzeczy. No i powoli będę się ogarniać, wiecie, jakiś makijaż, muszę w ogóle wziąć prysznic, bo dosłownie dopiero wstałam. Ja jestem już spakowana, moje auto wygląda po prostu przezabawnie, jadę Fiatem, co prawda w trasę, ale już nieraz robiłam drobinką trasy, także na luzie. Ale no cały po prostu bagażnik mam zawalony, nawet mam matę do ćwiczeń, walizkę, rzecz, no multum tego, po prostu multum wyszło. I co, teraz się zatrzymałam w Żabce i przypomniało mi się w ogóle, że jest święto, także zobaczymy, czy będzie otwarte, żeby kupić zapas wody na podróż, coś do jedzenia na teraz. Ja się jaram na maksa, jedziemy z Quevedo na zgrupowanie, muszę spakować go, muszę go wykąpać, muszę ogarnąć też pudełka dla Munia, dla dziewczyn, bo jeszcze przez parę dni jakby są pod moją opieką. Teraz Dominika będzie wsiadać na deale, tak to ja cały czas wsiadałam. No i będzie super, naprawdę się tak cieszę. Mam nadzieję, że będzie to fajny czas, taki wiecie, czas, w którym będziemy się mogli porozwijać z Quevedo, może zrozumieć lepiej pewne rzeczy. No, także mam mega dobry humor, jest piękna pogoda i lecimy zaraz tylko jeszcze do Żabki. Uwaga, wpadłam na genialny pomysł, że jednak nie wsiądę na Quevedo, tylko go wylążuję albo puszczę po prostu, żeby sobie pobiegał na halę. I potem, jeżeli się okaże, że przyjedziemy o jakimś optymalnym czasie na miejscu, to nawet może wsiądę, żeby go mega luźno pojeździć, ale jeżeli nie wsiądę, to też nie będzie żaden problem. Więc robię to dlatego, że nie wiem, o której będzie transport. Transport będzie pomiędzy 14 a 16, mamy godzinę, nie wiem, jakoś 12:30, mam bardzo słaby czas operacyjny, jestem sama dzisiaj przy pakowaniu, przy wszystkim, więc sobie teraz po prostu posprzątam sprzęt, ładnie wyczyszczę, wszystko uzupełnię już w pace, żeby było gotowe. Wezmę w jedno miejsce, żeby wszystko było gotowe, zajmę się posiłkami dla koni, pakowaniem właśnie żarcia i tak dalej, wezmę potem Quevedo, wykąpię Quevedo, więc tak, taki jest plan, bo inaczej to bym się prawdopodobnie nie wyrobiła, no chyba że transport będzie o 16, to potem się okaże, że będę się nudzić, więc tak to wygląda. Dobra, oficjalnie zaczynamy pakować pakę. Wyczyszczone siodło i popręg z fartuchem oczywiście. Teraz nie musimy już nosić podkładki podnoszącej tył. Zuzia Piekut ostatnio była i wypchała nam siodło, także nie musimy, z czego się bardzo, bardzo cieszę. Oczywiście tumisiowy komplet musi ze mną pojechać. Resztę czapraków mam już w aucie, także tylko ten dopakuję. Oficerki wyczyszczone, torba ze szczotkami, ona mi się jeszcze dzisiaj przyda, ale na razie ją tak symbolicznie już włożę tutaj. Długi bacik, krótki bacik, krótki bacik idzie tutaj, a długi niestety musi być osobno, bo po prostu spójrzcie, nie mieści się do paki. Oczywiście moje ukochane rękawiczki z Uvexa, one idą do szuflady. Ogłowie z napierśnikiem i wytokiem, z wędzidłem ciekawym, bo testujemy te wędzidło. Już testowałam je przez kilka dni kiedyś na hali i na hali mi się słabo jeździło na tym wędzidle na Quevedo, ale ostatnio stwierdziłam, że dam jeszcze raz szansę. To jest Baucher z Fagera.
I okazało się, że na dużym placu bardzo dobrze mi się jeździło na tym wędzidle. Co prawda skakałam tylko takie malutkie przeszkódki na nim, więc zobaczymy, jak to będzie teraz, wiecie, już na wyższych przeszkodach. Wzięłam też oczywiście nasze stare, podstawowe wędzidło, żeby w razie co zmienić, no ale na razie jakby jest o głowy z tym. Matko, miałam takie dobre przeczucie, transport będzie godzinę szybciej niż miał być, <laughs> więc po prostu... A, znowu muszę przyspieszyć ruchy. Tutaj już są ziółka Quevedo, rzeczy na meszyk, suplementy dodatkowe, smaczki z candy, wiaderko na jedzonko. Ja idę zanieść właśnie kask do paki. Matko, i tak dobrze, że nie pakuję siana, tylko kupię sobie na miejscu, bo już tak czułam, że <laughs> będzie ciężko z tym sianem. Także no, pakowanie na mega speedzie teraz to już w ogóle, nawet nie zdążę go wylążować. Kask idzie do paki, ale chyba jedną ręką. No może dam radę? Dałam radę. Jej. Dobra, kask jest tutaj. Tutaj jest jeszcze więcej paszy na pudełka. Zaraz dorobię jeszcze 3 pudełka i będzie jedzonko gotowe. O Jezu, zmęczyłam się, powiem wam, że z takimi zatkanymi zatokami to nie jest lekko nic robić. Bardzo ważna rzecz, o której często się zapomina, czyli ręcznik papierowy. O, proszę bardzo. I w ogóle nie zdążę też wykąpać Quevedo z tego wszystkiego, także szampon i w ogóle zabrałam ze sobą. Quevedo już w boksie. O, proszę, dupcia jego zjadł obiadek. Quevedo, zaraz jedziesz, kochanie. Nie zdążyliśmy się wykąpać, nie zdążyliśmy puścić cię na halę. Nic nie zdążyliśmy, ale to trudno, będzie ok. I w ogóle dostałam kiedyś w prezencie od firmy Foran taką pastę uspokajającą i ona jest ogólnie na zawody stosowana, ale również w transporcie, no i ogólnie takich stresujących sytuacjach. Więc stwierdziłam, że dzisiaj wykorzystam i pół dawki po prostu dam Quevedo na transport, żeby troszeczkę bardziej wyluzował, no bo tak jak mówię, to będzie dłuższa trasa, dłuższa niż zazwyczaj robimy. Także zobaczymy, czy zadziała. Naprawdę robienie wszystkiego w takim mega szybkim tempie, z zatkanymi zatokami kompletnie, nie jest prostym zadaniem. Nawet nie zdążę sprowadzić Munia i dziewczyn od Oli, więc muszę znaleźć kogoś, kto mnie zastąpi w tych obowiązkach. No i za jakieś, nie wiem, 20 minut myślę, że będzie transport i jedziemy. Mam nadzieję, że Quewcio ładnie wsiądzie do transportu i wydaje mi się, że to będzie w ogóle taki duży koniowóz. Nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy. Jan Kurek po mnie przyjeżdża, więc no, on będzie już ze swoimi końmi zapakowanymi. I naprawdę brakuje mi oddechu. Mam nadzieję, że będzie jutro trochę lepiej. Dzisiaj jakoś wyjątkowo. Mam po prostu tutaj tak zatkane, że nie mam żadnego przepływu. Biorę lekarstwa, wszystko, ale u mnie jak już coś mi wejdzie na zatoki, to to trwa i trwa, także muszę sobie jakoś radzić, tak? No, sprawdzam, czy wszystko mam zapakowane i podam zaraz tą pastę Quevedo. Patrz, jaka różnica tutaj, przepływ światło, brak światła, przepływ, <laughs> brak. No i działam. Koń ubrany w ochraniacze, cześć, więc można odetchnąć. Paka, proszę bardzo, też już czeka.
No i teraz tak naprawdę mamy moment, w którym czekam na transport. Na szczęście się wyrobiłam ze wszystkim, wszystko sprawdziłam. Mam nadzieję, że niczego nie zapomniałam. Paka, rzeczy, ale w ogóle strasznie wieje wiatr. Także chyba wszystko jest. Tam moje piękne autko zapakowane kompletnie w moje rzeczy za to. Wow! <laughs> No takim transportem mój nie jechał, jeszcze duży.
Da radę.
Da radę. 15 minut, moi drodzy, pakowaliśmy Quevedo, jednak był w szoku, że koniowóz był <laughs> nieco inny niż zazwyczaj. Ale w końcu jest, udało się. O, tu jedzie z innymi konikami. Tutaj są 3 konie. W przyczepce będzie jeszcze ogier, więc no. Zapakowani. Ojej, no ale to jest stromo. <laughs> Zapakowane koniki, proszę bardzo, tam jeszcze z tyłu widać transport. I ruszamy. Stajnia Gościszów, to będzie nasz przystanek. Jakieś 3 godziny trasy. Drobinka da radę, ja dam radę, także jedziemy. Dobra, jestem po 3 godzinach, w sumie niecałych. Jestem, moi drodzy, i widzę przepiękny plac. Nie wiem, czy będziemy tutaj jeździć jutro, pojutrze, po pojutrze, ale miejsce robi ogromne wrażenie, powiem Wam. Myślę, że jutro zrobimy taki bardziej tour, że Wam pokażę, w sensie w kolejnym vlogu, po prostu te miejsca, a teraz takie ogólne przebitki, ale no czadowo. No, ładny ten plac, ładny, ładny. Tutaj się odbywają właśnie zawody. Tutaj pewnie budka sędziowska. Tam widzę, o, pastwiska, przybliżę Wam troszeczkę, pastwiska i biały płot. Aleksie by się spodobało, ja też lubię białe płoty, ale ona chyba nawet bardziej. Uff, dobra, moje tobołki już są tutaj, proszę bardzo. I zobaczcie, jaki mam cute pokoik. O, z widoczkiem tam na to, co się dzieje. Proszę bardzo. Łóżko numer 2. Nawet telewizor. I łazieneczka. O. Malutki, ale powiem Wam, że naprawdę spoko pokoik. Wszystko najważniejsze jest. Poradzimy sobie. <laughs> Kłapcia będzie za jakieś 20 minut już na miejscu i w ogóle do mnie jutro przyjeżdża, matko, jakie zimno powietrze, a bo to klima. Jutro do mnie dojeżdża Asia Koza jako operator, więc będzie naprawdę fajnie, ona ze mną tu będzie spała, ale na razie jestem sama. Cały pokój dla siebie. Kurczę, naprawdę jest tu idealnie. Co prawda wietrzniej, nie wiem jak mnie słyszycie, ale nawet znalazłam sobie leżaczek. Teraz czekam, za jakieś 3 do 5 minut będzie już Jan z przewozem całymi konikami.
Także czekam. No i uwaga, wjeżdżają. No nie, no gruby już zameldowany, proszę bardzo. <laughs> No dzień dobry, ale w ogóle walnął się i tutaj nad prawym oczkiem ma ranę. Także to jest ten minus, ale jest już, a ja idę poszukiwać czajnika z ziołami i meszykiem i taka trasa, aż tam hen, hen muszę iść i mam nadzieję, że znajdę. Ale no Kłewcio już ma chillerę, jeszcze załatwiam sianko, na razie ma tylko troszkę sianka. No pięknie wyglądasz. No. Puścili mnie do stajni, gdzie był czajnik, więc sobie zalałam, ale teraz muszę wrócić tam na samą górę. Tam hen, daleko, tam. No i wiecie, nie doniosę tego, także muszę jechać autem i nie wiem, czy mi się wszystko nie rozleje. Trzymajcie za mnie kciuki. My z Quevedo, moi drodzy, jesteśmy na tym pięknym placu. Dosłownie taka 30-40 minut jazda, wiecie, na rozprostowanie się i wsio. Ale jest pięknie. Naprawdę, to jest chyba najpiękniejszy, jeden z na pewno, najpiękniejszych ośrodków, jaki widziałam jeździeckich. Pojeżdżone, Boże, jak to jest wspaniale, mówię wam, po prostu czuję się, jakbym była gdzieś za granicą w takim fancy ośrodku. Naprawdę jest tutaj taki klimat. Quevedo fajnie chodził, dużo, dużo luźnego galopu, tak wiecie, żeby się rozchodził po transporcie, nie jakieś tam oczekiwania, nie wiadomo jakie. No i ja oczywiście głupek nie wzięłam chusteczek ani wody. I teraz umieram. No trudno, jutro muszę pamiętać, żeby mieć to przy sobie. Tak zwane Asia będzie moim trzymaczem chusteczek i wody. Najlepszym. No więc tak u nas wygląda sytuacja. Skończyliśmy jazdę. Chciałabym go jeszcze jakoś schłodzić porządnie. I w sumie wsio na dzisiaj. Z Kłewciem byliśmy na myjce, schłodziłam mu nóżki. Tylko kurde, te kopyta ma już tak połamane po prostu. O, kowal już jest we wtorek, więc będzie ok, ale już ma trochę mocno porypane te kopytka. No ale co zrobić? No i teraz idziemy jeszcze chwilkę, myślę, że na trawkę i będę go chować. Chodź, chodź, chodź. Ej, znalazłam Quevedo 2. Ten koń jest tak podobny do Quevedo, że serio chyba nawet ja umiałabym się nabrać. Ale beka, tu jest Quevedo, a tu jest Quevedo 2. Uwaga, news po prostu tego miesiąca. Okazało się, że ten konik, który no jest identyczny do Quevedo, to jest, po pierwsze, on jest własności Filipa Lewickiego, po drugie, on jest półbratem Quevedo. Więc po prostu miałam taką czujkę, od razu go zobaczyłam i wiedziałam. Jest po tym samym ojcu, Chardonnay VDL, także odnalazłam, uwaga, brata bliźniaka Quevedo. <laughs> I w ogóle jest też w podobnym wieku, ma 7 albo 8 lat.